Dzień dobry Państwu. Na podstawie artykułu dwudziestego ustęp jeden i artykułu dwudziestego drugiego ustęp jeden ustawy z dnia ósmego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku o samorządzie gminnym otwieram sesję nadzwyczajną w dniu dwudziestego szóstego września dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Serdecznie witam mieszkańców gminy Żółkiewka śledzących nasze obrady. Witam gości zaproszonych w osobach pana wójta Jacka Lisa, w osobie pani skarbnik Krystyny Koza. Serdecznie witam państwa radnych. Przypominam, że sesja jest transmitowana i nagrywana. Żeby sobie nie przeszkadzać, proszę o wyciszenie bądź wyłączenie telefonów komórkowych. I porządek obrad Państwo dostali, dlatego pozwolę sobie stwierdzić, czy i potwierdzić Państwa obecność na dzisiejszej sesji. Bardzo proszę o potwierdzenie na urządzeniu rejestrującym. Dziękuję. Stwierdzam, że na podstawie głosowania na ustawowy stan piętnastu radnych na sesji uczestniczy czternastu, w związku z tym sesja ma władność do podejmowania prawomocnych uchwał. Porządek obrad Państwo otrzymali. Dla przypomnienia jest to krótki porządek. Czytam, że w pierwszym punkcie to jest otwarcie obrad i stwierdzenie kworum. W punkcie drugim przyjęcie porządku obrad. W punkcie trzecim uchwała w sprawie zmian w uchwale budżetowej na dwa tysiące dwudziesty drugi rok. I w punkcie czwartym sprawy gospodarcze oraz wolne wnioski. W punkcie piątym zakończenie. Sesja dzisiejsza, tak jak wspomniałem, ma charakter sesji nadzwyczajnej, ponieważ pojawiły się na koncie środki na wypłatę tych dodatków węglowych, dlatego jak najszybciej chcieliśmy to uregulować, bo Trzydziestodniowy okres obiecany przez rząd już minął, dlatego nie chcemy już zwlekać dalej, bo ludzie będą już w zasadzie przychodzą do środka pomocy i pytają o pieniądze, bo media podały, że, że te środki już zostały przekazane gminom chyba bodajże w piątek. Dlatego w jak najszybszym tempie chcemy to zrealizować, żeby ludzie po prostu mogli te pieniążki znaleźć na własnych kontach, te, które im przyrzeczono. Co do porządku obrad, Państwo radni mają jakieś jeszcze dodatki, czyli o coś uzupełnić bądź coś wyrzucić, chociaż nie ma z czego wyrzucać. Nie widzę, więc bardzo proszę o przegłosowanie porządku obrad. Kto jest za tym, proszę bardzo podnieść rękę i przycisnąć odpowiedni przycisk. Dziękuję. Stwierdzam, że w wyniku głosowania na czternastu radnych obecnych w dzień sesji za przyjęciem porządku dzisiejszej sesji głosowało czternastu, przeciwnych zero, wstrzymujących się zero. Czyli mamy porządek zatwierdzony. Przechodzimy do punktu trzeciego, gdzie mamy właśnie główny punkt dzisiejszej sesji. Uchwała w sprawie zmiany uchwały budżetowej na dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Dwa zdania, Pani Skarbnik, bardzo proszę.
Tak jak już Pan Przewodniczący wspomniał, otrzymaliśmy środków z Funduszu Przeciwdziałania COVID na wypłatę dodatku węglowym. W związku z tym, że środki te pochodzą z funduszu, a wójt nie ma takiej kompetencji wprowadzania tego do budżetu, konieczna była ta sesja i wprowadzenie tych środków na wypłatę wyżej wymienionych dodatków w kwocie trzy miliony dwieście trzydzieści jeden tysięcy dziewięćset osiemdziesiąt jeden złotych. Jest to mniej więcej około osiemdziesiąt pięć procent złożonego zapotrzebowania. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo Pani Skarbnik. Czy ktoś by chciał zabrać w tej sprawie głos? Jakieś sprawy może niejasne? W zasadzie nie ma co tłumaczyć, bo jasność jest, pewna jest, jest po prostu musimy to zrobić, ponieważ moje pieniądze są już na koncie, dlatego tych, żeby mieszkańcy nie czekali, musimy je po prostu y, ująć do budżetu i już ośrodek pomocy zacznie realizować y, te płatności. Skoro nie ma pytań, to bardzo proszę, przechodzimy do głosowania. Bardzo proszę o wybranie odpowiedniego przycisku i podniesienie ręki.
Dziękuję bardzo. Stwierdzam, że w wyniku głosowania na czternastu radnych obecnych w dniu sesji za przyjęciem uchwały głosowało czternaście, wstrzymujących się zero, przeciwnych zero. Stwierdzam, że uchwała podjęta została jednogłośnie. Uchwała numer czterdzieści łamane przez dwieście sześćdziesiąt dziewięć łamane przez dwadzieścia dwa Rady Gminy Żółkiewka z dnia dwudziestego szóstego września dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w sprawie zmian w uchwale budżetowej na dwa tysiące dwudziesty drugi rok. W paragrafie pierwszym dochody w kwocie dwadzieścia siedem milionów osiemset dwadzieścia trzy tysiące dwieście czterdzieści pięć złotych dwadzieścia dziewięć groszy zwiększa się o kwotę trzech milionów dwieście trzydzieści jeden tysięcy dziewięćset osiemdziesiąt złotych, w związku z czym w załączniku numer jeden wprowadza się zmiany określone w załączniku numer jeden do niniejszej uchwały. Dochody po zmianie wynoszą trzydzieści jeden milionów pięćdziesiąt pięć tysięcy dwieście dwadzieścia pięć złotych dwadzieścia dziewięć groszy. Z tego dochody majątkowe sześć milionów sześćset sześćdziesiąt osiem tysięcy czterdzieści jeden złotych dwadzieścia dziewięć groszy. Dochody bieżące dwadzieścia cztery miliony trzysta osiemdziesiąt siedem tysięcy sto osiemdziesiąt cztery złote, w tym dochody związane z realizacją zadań zleconych w zakresie administracji rządowych i innych zadań zleconych ustawami wynoszą pięć milionów czterysta czterdzieści osiem tysięcy siedemset jeden złotych. W paragrafie drugim wydatki w kwocie trzydziestu pięciu milionów czterysta pięćdziesiąt jeden tysięcy dziewięćset jeden złotych dwadzieścia dziewięć groszy zwiększa się o kwotę trzech milionów dwieście trzydzieści jeden tysięcy dziewięćset osiemdziesiąt złotych, w związku z czym w załączniku numer dwa wprowadza się zmiany określone w załączniku numer dwa do niniejszej uchwały. Wydatki po zmianach wynoszą trzydzieści osiem milionów sześćset osiemdziesiąt trzy tysiące osiemset osiemdziesiąt jeden złotych dwadzieścia dziewięć groszy. Z tego wydatki majątkowe wynoszą czternaście milionów pięćset sześćdziesiąt siedem tysięcy dwieście osiemdziesiąt dwa złote, wydatki bieżące dwadzieścia cztery miliony sto szesnaście tysięcy pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy złotych dwadzieścia dziewięć groszy, w tym wydatki związane z realizacją zadań zleconych w zakresie administracji rządowej i innych zadań zleconych ustawami wynoszą pięć milionów czterysta czterdzieści osiem tysięcy siedemset jeden złotych. Paragraf drugi. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy. Paragraf trzeci. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia.
Przechodzimy do punktu czwartego dzisiejszego porządku obrad sesji. Sprawy gospodarcze we wolne wnioski. Bardzo proszę. Sesja bardzo krótka, tyle jest możliwość. Jeżeli Państwo radni mają pytania, czy do Pani Skarbnik, czy do Pana Wójta, bardzo proszę. No nie tak dawno była sesja, dlatego mówię, nie zbyt dużo problemów się zazbierało. Zresztą, zresztą mam nadzieję, że, że w najbliższą, w najbliższym terminie sesja zaplanowana jest, już pewno Państwo otrzymali na trzydziestego września, czyli normalna sesja, która była planowana. Także może tam coś na pewno się może wydarzyć w sprawach gospodarczych czy wolnych wnioskach. Jeżeli po prostu nie macie, pan wójt chyba już na sesję przygotuje po prostu, bo i sprawozdanie moje z działalności Rady i sprawozdanie wójta z wykonania uchwał, dlatego mówię, to będzie na sesji tej planowanej trzydziestego sierpnia. Tak jak wspomniałem, tak jak września, przepraszam, no coś jakoś, coś mi tam się tego, pan wójt.
Czy, yy, Szanowni Państwo Radni, może faktycznie, jeżeli są pytania, to bardzo chętnie odpowiem, natomiast yy, o tych sprawach gospodarczych może będziemy mówić na normalnej sesji, będą sołtysi, tak żeby też słyszeli o tym. Natomiast ja tylko tak krótko wspomnę, że te wszystkie inwestycje, które są planowane, one, one idą zgodnie z tym harmonogramem, który jest w budżecie, także tutaj się nic nie dzieje. Podpisana jest umowa z wykonawcą na ten drugi etap termomodernizacji szkoły, Urzędu Gminy i dworca. Jutro mamy spotkanie organizacyjne i wy-, wykonawca przyjeżdża z harmonogramem tak jakby prac, czyli, czyli to idzie wszystko zgodnie z planem. Dzisiaj otwieramy przetarg na drogę powiatową Kolonia Olchowiec. Zobaczymy, jaka będzie sytuacja. Wiem, że wpłynęła jedna, jedna, jedno wadium wpłynęło, czyli do tej pory jedna oferta. Tam jest chyba do jedenastej trzydzieści czas, czyli jeszcze pewnie jakieś oferty wpłyną, mam nadzieję. Oczyszczalnia jest realizowana tak jak, tak jak to było zgodnie z, z planem, czyli generalnie wszystko idzie tak, jak zaplanowaliśmy. Na obecną chwilę nic nie ma jakichś tam żadnych zagrożeń i niebezpieczeństwa.
Dziękuję bardzo panu wójtowi za przybliżenie to, co jest i to, co będzie jeszcze, to będzie omówione szerzej na sesji w dniu trzydziestego września. Czy są pytania? Nie ma.
To przechodzimy do punktu ostatniego porządku obrad dzisiejszej sesji, zakończenie obrad. Pragnę serdecznie podziękować mieszkańcom, którzy śledzili nasze obrady, krótkie obrady. Dziękuję panu wójtowi za obecność, dziękuję pani skarbnik, dziękuję za obecność państwu radnym. Zamykam czterdziestą sesję Rady Gminy Żółkiewka w dniu dwudziestego szóstego września dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Dziękuję bardzo.